Dobry wieczór Państwu, dwudziesta pierwsza zero trzy, dwunastego października dwa tysiące dwudziestego roku. Witam zwłaszcza serdecznie subskrybentów aplikacji wprawo kropka T V, która jest dostępna na Androida, a lada dzień będzie dostępna na iOS, to jest na iPhony, to jest na Apple'a. Szanowni Państwo, z dniem dzisiejszym, to jest z dniem dwunastego października dwa tysiące dwudziestego roku, w sensie praktycznym, nie teoretycznym, ale w sensie praktycznym, nie zaś formalnym, śmiało mogę Państwu powiedzieć, że nie mamy prezydenta. Nie mamy prezydenta, bo prezydentem nie może być osoba, która na terenie obcego kraju, to jest na Ukrainie, w Kijowie, wykrzykuje hasła będące bezpośrednim nawiązaniem do ludobójczej ideologii banderowskiej, do zbrodni na ludzkości, do zbrodni na Polakach, nawiązuje do tego, co wydarzyło się w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset czterdzieści siedem, a nie było żadnym konfliktem, polityczną represją, ale ludobójstwie, ludobójstwem na polskim narodzie. Szanowni Państwo, Andrzej Duda jest z wizytą na Ukrainie. I Andrzej Duda właśnie tam wykrzyczał banderowskie hasło, tak banderowskie hasło, co podkreśla prezes I P N-u ukraińskiego Wiatrowycz. Mówi: Slawa Ukrainie, herojem, herojam slawa, to jest hasło banderowskie, nie jakieś tam ukraińskie, nie jakichś tam, nie wiem, rdzennych mieszkańców etnicznych Ukrainy. To jest hasło banderowskie, o czym w jednych ze swoich felietonów zaznacza prezes ukraińskiego I P N-u. I to hasło w dniu dzisiejszym wykrzyczał przed ukraińskimi żołdakami prezydent formalnie Andrzej Duda, ale człowiek, który w praktyce honorowo nie jest już prezydentem państwa polskiego. I mówię to z pełną odpowiedzialnością, bo prezydentem państwa polskiego nie może być człowiek, który wykrzykuje hasła bezpośrednio nawiązujące do ludobójstwa na Polakach. To tak jakby dzisiaj w Berlinie prezydent Andrzej Duda wykrzykiwał hasło upamiętniające albo pozdrawiające Adolfa Hitlera. Dziś takie hasło padło. Więcej! Prezydent Andrzej Duda w dniu dzisiejszym wraz z Wołodymirem Zełenskim, czyli byłym komikiem, prezydentem Ukrainy, podpisał skandaliczną deklarację, deklarację w której ludobójstwo na Polakach, na Zamojszczyźnie, na Wołyniu, na terenie Małopolski Wschodniej, w Bieszczadach, pamiętajcie, w Bieszczadach, na terenie Pogórza Dynowskiego po czterdziestym piątym roku, które Ukraińcy przeprowadzali na Polakach, zredukowano do pojęcia konflikt oraz polityczne represje w okresie, w latach, w wieku dwudziestym, w dwudziestoleciu międzywojennym, w dwudziestym wieku tam pada takie hasło. Ludobójstwo na, Pala- na Polakach zredukowano do pojęć, które padły w oświadczeniu ambasady Ukrainy jedenastego lipca dwa tysiące dwudziestego roku, gdzie obarczono odpowiedzialnością Polaków za rzeź wołyńską. Pamiętajcie, pod hasłem rzeź wołyńska nie rozumiemy tylko ludobójstwa na terenie Wołynia, ale także na Zamojszczyźnie, nawet na Lubelszczyźnie, Bieszczady, Pogórze Dynowskie, cała Mało-, Małopolska Wschodnia, Wołyń. To tam bestialsko nawet dwieście tysięcy Polaków zginęło tylko dlatego, że byli Polakami i ich mordowali też, a nawet zwłaszcza ukraińscy sąsiedzi, którzy zostali do tego popchnięci przez grekokatolickich popów, kapłanów, a zwłaszcza banderowskich zbrodniarzy i szowinistów, którzy szli, mordowali Polaków z hasłem Slawa Ukrainie, herojam slawa. Z tym hasłem, które dziś prezydent Andrzej Duda wykrzyczał przed ukraińskimi żołdakami. Wcześniej podpisując deklarację, która ludobójstwo na Polakach zostało zredukowała do konfliktu oraz politycznych represji. Jaki jest z tego wniosek? Jeżeli jest to konflikt i polityczne represje, to idealnie Duda wpisał się w oświadczenie ambasady Ukrainy z jedenastego lipca dwa tysiące dwudziestego roku, gdzie Polacy zostali posądzeni o współodpowiedzialność za rzeź wołyńską. Polacy współodpowiedzialni za ludobójstwo na Polakach. A teraz Państwo sobie wyobraźcie, że Andrzej Duda jedzie do Berlina, tam wykrzykuje hasło osiem osiem, kto kumaty ten wie, o co chodzi, pozdrawia tam nieżyjącego Adolfa Hitlera i mówi, że musimy potępić te wszystkie konflikty i polityczne represje, które doprowadziły do zagłady Żydów, do zabicia Żydów. Potępiamy polityczne represje i konflikty. Czy taka redukcja Holokaustu, czy taka redukcja ludobójstwa na Żydach nie obiłaby się szerokim echem na arenie międzynarodowej?
W czym gorszy jest, mam na myśli gorszy, jeżeli chodzi o skalę, jeżeli chodzi o przelanie krwi, w czym mniej tragiczny, może takie jest lepsze słowo, przepraszam za źle dobrane słowo, w czym mniej tragiczny jest Holokaust Polaków pomordowanych na Kresach od tego Holokaustu, który przeżywali Cyganie, Polacy, Słowianie, Żydzi w obozach koncentracyjnych. Czy Polacy mieszkający na Kresach, na Zamojszczyźnie, na Wołyniu, na Małopolsce Wschodniej, w Małopolsce Wschodniej, w Bieszczadach, to byli podludzie, dla których śmierć była tylko czymś biologicznym, a nie metafizycznym zjednoczeniem się z Najwyższym? Jaką ma czelność prezydent Andrzej Duda i jaką butę i jakie totalne niezrozumienie problemu, żeby realizując zagraniczne, w tym amerykańskie interesy, mówiąc o konieczności wprowadzania Ukrainy do NATO, do Paktu Północnoatlantyckiego, do zacieśniania relacji ukraińsko-unijnych, czyli Polska sprawuje taką rolę, będąc sąsiadem pewnego rodzaju bufora i mecenasa interesów unijnych i amerykańskich w relacjach z Białorusią oraz w relacjach z Ukrainą, żeby pod pretekstem realizacji tych interesów pluć w twarz świadkom rzezi wołyńskiej, tym, którzy cudownie przeżyli ludobójstwo w latach trzydzieści dziewięć i czterdzieści siedem, nie tylko w czterdziestym trzecim roku, pamiętajcie, w czterdziestym czwartym na Ma- w Małopolsce Wschodniej dopiero mordowano Polaków, a potem dalej szli cały czas na zachód i na zachód, mordując potem w Bieszczadach, w Birczy, w Ustrzykach, na Pogórzu Dynowskim. Mamy materiały z archiwów państwowych, które opublikuję w przyszłym roku. I z tych dokumentów Państwo się dowiecie, na jak szeroką skalę mordowano Polaków. Opublikuję to wraz z relacjami świadków, z którymi regularnie się spotykam. Jakie to jest niezrozumienie, by realizując interesy zagraniczne napluć w twarz i napluć na groby, których nawet nie ma tych grobów, bo do dnia dzisiejszego nie wypracowano porozumienia w kwestii ekshumacji. Napluć na groby Polaków z Kresów. Jak można zredukować ludobójstwo do konfliktu, do politycznych represji i równocześnie wykrzykiwać Slawa Ukrainie, herojam slawa, To jest wykrzykiwać to hasło ukraińskie, banderowskie, z którym na ustach zbrodniarze szli i polskie niemowlęta, polskie noworodki nabijano na sztachety, polskich gospodarzy przybijano do odrzwi, Polkom odcinano piersi, głowy, ręce, nogi, gwałcono, wrzucano do studni. To jest to bohaterstwo, na którym dziś buduje się współczesne państwo Ukrainy. A w sprawie czego nie upomniał się prezydent Andrzej Duda. Czy to jest prezydent polskich spraw, czy spraw unijnych, zagranicznych, soroszowskich, amerykańskich i ukraińskich? Bo wydaje mi się, że ta druga odpowiedź jest właściwsza. Nie mamy prezydenta, bo prezydentem w praktyce nie może być człowiek, który pluje na ofiary ludobójstwa za granicą, gdzie za granicą hołduje się ludobójcom, a nie ofiarom ludobójstwa. Po trzykroć hańba, panie prezydencie Andrzeju Dudo. Jeżeli ktoś panu podpowiada, ma pan tak złych doradców, być może pana doradcą jest prawnuk Bandery albo jakiś inny banderowski rezun. Proszę z tych ludzi zrezygnować, bo pan tak zwaną politykę historyczną, walkę o prawdę sprowadza na dno. Sprowadza na dno pamięć o pomordowanych Polakach. Na co my, naród polski, Polacy, dumni Polacy, walczący o prawdę, mający świadomość, że źródłem wszelkich kryzysów jest brak prawdy, idąc za pierwszymi słowami z mojej książki Moja walka o prawdę, my po prostu na to nie możemy pozwolić, do czego pan bez ustanku najwyraźniej prowadzi, mając także na uwadze, co zrobiła małżonka prezydenta Andrzeja Dudy, Agata Duda-Kornhauser, wiadomego pochodzenia, której tatuś zasłynął takimi, a nie innymi poezjami, która w ubiegłym roku na cmentarzu we Lwowie oddała hołd ukraińskim mordercom. Mordercom, którzy mordowali nikogo innego, a Polaków. O czym pisaliśmy na portalu wprawo kropka p l, a czego Państwo dowiecie się po lekturze artykułu, który jest teraz najwyżej na wprawo kropka p l pod tytułem Po trzykroć hańba. Prezydent Duda na Ukrainie z banderowskim okrzykiem na ustach. Tam Państwo wszystkiego się dowiecie. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie za Waszą uwagę. Nie ukrywam, że to, co dziś wydarzyło się na Ukrainie, mnie osobiście bardzo zabolało, bo uważam, że kwestia prawdy, historii, Kwestia upamiętniania naszych rodaków, upamiętniania bestialsko pomordowanych Polaków, to jest sprawa priorytetowa i nad nią nie może stać żaden inny, nie mogą stać żadne inne gospodarcze, tudzież zagraniczne względy. W pierwszej kolejności prawda. Prawda, dobro i piękno w myśl platońskiego i arystotelesowskiego trójkąta. A dopiero potem interesy, kwestie gospodarcze, dogadywanie się, próba pomocy innym krajom, bo w innym wypadku zejdziemy na dno. A jeżeli to, jak prowadzona jest polityka historyczna, tak zwana polityka historyczna, też nie lubię tego określenia w tym zakresie, to naprawdę serce krwawi i tym bardziej utwierdzam się w przekonaniu, że mój autorski projekt pod tytułem Spotkanie ze świadkiem rzezi wołyńskiej to jest projekt absolutnie konieczny. Tak jak konieczną jest książka pod tytułem Polska w cieniu żydostwa, której przedsprzedaż prawdopodobnie będzie już w przyszłym tygodniu i będziecie z pewnością Państwo mogli ją czytać z zapartym tchem, czytając wielkich Polaków, a równocześnie mając w ręce książkę, która będzie odpowiedzią na wszelkie podłości, defetyzm, dezercje i kłamstwa, którymi uderza się w polską państwowość, w polską niepodległość i w nasze polskie dobre imię. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, Szanowni Państwo, za to, że jesteście, za to, że mnie wspieracie, że wspieracie mnie modlitwą, dobrym słowem, że wspieracie mnie także w procesach. trzeciego listopada dwa tysiące dwudziestego roku odbędzie się jeden z procesów przeciwko mnie. Sąd będzie rozpatrywał mój wniosek o umorzenie. Prokurator Justyna Trzcińska posądziła mnie o znieważenie synalka Tadeusza Mazowieckiego, o którego istnieniu nigdy nie wiedziałem, mimo że o nim się nigdy nie wypowiadałem. Po prostu potępiłem Tadeusza Grubą Krechę Mazowieckiego, który miał w rządzie między innymi Kiszczaka, który doprowadził do tego, że komuna nie upadła tak jak upaść powinna, ale upadła na cztery łapy. Szanowni Państwo, jaki będzie wyrok sądu w tej kwestii, zobaczymy. Tak samo jak zobaczymy dwudziestego pierwszego października, mam jeszcze inną rozprawę tego dnia. dwudziestego pierwszego października mam rozprawę za słowa jesteśmy na wojnie dobra ze złem, nie układamy się z komunistami, syjonistami i zdrajcami ojczyzny. Również słowa jądro antypolonizmu to jedwabne, a także, że Żydzi w swej ideologii talmudycznej kierują się nienawiścią do gojów, do chrześcijan. No to jest powód, żeby mnie oskarżyć. Mam opinię biegłego, który twierdzi, że to, czego dopuściła się prokuratura, to jest jedna wielka manipulacja, polityczne, prokuratorskie pieniactwo i miejmy nadzieję, że sąd będzie w tym, w tych kwestiach jak, jak najbardziej sprawiedliwy. Dziękuję także za wsparcie finansowe wprawo kropka p l ukośnik wsparcie. Zachęcam do kupna koszulek oraz książek na sklep myślnik wprawo kropka p l, w tym szalika z hasłem S W O. Lepiej zakładać szalik na szyję, aniżeli namordnik na twarz. Moi drodzy, poza tym pytam Was, czy koszulki z napisem fałszywa pandemia, no bo o pandemii mówić nie można, mówimy o koronawirusie, mówimy o istnieniu COVID. Tak, COVID istnieje, koronawirus istnieje. Czy takie koszulki fałszywa pandemia to jest dobry pomysł? Dajcie mi informacje w komentarzach. Chętnie za godzinkę te wszystkie Wasze komentarze przeczytam. Przejdę jeszcze do Waszych pytań i komentarzy, które się pojawiły. Pozwólcie, że to będą dzisiaj trzy komentarze. Arkadiusz Narbutowicz. Nie jest już od dawna. Ukraina swoją drogą, ale też nie zapominajmy, że na boku kręci z Żydami. Tak. Przemek Liczbiński pisze: wieczna hańba, Elżbieta Kardos, co za luj, a tak niby zna historię Polski i tak ją bardzo kocha. Um, Zygmunt Augustyniak, a co o ludobójstwie mówił były prezydent Lech Wałęsa lub Kwaśniewski lub Komorowski? Co mówili inni? Myślę, że wszyscy mówili właśnie to samo. Ym, następny, ostatni komentarz. Dariusz Skibiński. Uważam, że to, co zrobił prezydent, to jest zdrada Polski i zdrada pamięci pomordowanych ludzi, Polaków. Z tym się właśnie zgadzam, panie Dariuszu, o tym mówię. Dziękuję za waszą obecność. Zostańcie Państwo z Panem Bogiem. Pamiętajcie, że wszystkie filmy w aplikacji wprawo kropka t v bez reklam i z reklamami na portalu wprawo kropka p l, bo jak wiecie, filmy z Facebooka prędko znikają. Zostańcie Państwo z Panem Bogiem. Do zobaczenia i raz jeszcze kłaniam się Wam nisko i dziękuję za wszelkie wsparcie. Ogromnie się cieszę, że chętnie mnie oglądacie i czytacie publikacje zamieszczane na portalu wprawo kropka p l. Do zobaczenia z Panem Bogiem.